Jak rosyjskie pieniądze z wojny na Ukrainie trafiają na zachód? Dolina Milionerów w Hiszpanii
Cały rok jest tu ciepło, słonecznie.
i Dolina Milionerów w obwodzie biełgorodzkim. Co je łączy?
Właśnie tak wygląda Dolina Milionerów.
Miliardy dla jednych, a bitwy o darmową kaszę dla innych.
Kolejka po kaszę gryczaną.
To wszystko jedna i ta sama Rosja. Jesteście na kanale Koniec Świata, ja przypomnę, nazywam się Arleta Bojke i tym razem porozmawiamy o tym, kto zarabia w Rosji na wojnie na Ukrainie i dlaczego nikt w Rosji nie chce jej zakończenia. Ale wcześniej polecam Wam kartę wielowalutową, którą ma w swojej ofercie partner kanału, czyli platforma inwestycyjna XTB. To idealna rzecz na wakacje i na podróże, przewalutowania bez prowizji, płatności mobilne i zbliżeniowe wypłacanie pieniędzy z bankomatów na całym świecie. Wszystko sterowane z aplikacji, tej samej, w której są też narzędzia inwestycyjne. Link z informacjami znajdziecie w opisie tego filmu, tak samo jak i link do naszego drugiego partnera, do strony naszego drugiego partnera, czyli do SpecShopu,
Sprawdzony sprzęt turystyczny, strzelecki, na służbę znajdziesz w specshop.pl.
który ma w asortymencie rzeczy niezbędne też podczas wakacji, ale tych aktywnych szczególnie. A jeśli wybieracie się w góry, na przykład Sowie, no to już koniecznie sprawdźcie, co Wam się może stamtąd przydać. Z kodem KONIEC 10% rabatu. W tej rosyjskiej rodzinie święto. Brat wrócił z wojny na Ukrainie i teraz jest tu bohaterem. Świętują skromnie. Kilka butelek wódki i prosta zakąska. No i tańce. To chyba główny punkt programu. Tekst piosenki zdecydowanie pasuje do atmosfery. A ja byłam pijana bez wina. Byłam tobą odurzona. To, że brat jeszcze chwilę temu zabijał Ukraińców, nikogo tu nie obchodzi. Po co w ogóle poszedł walczyć? Tego też nikt nie powie, nie wytłumaczy. I wygląda na to, że nikt też nie próbuje się wyrwać z panującej w tym domu biedy. Nikt im nie powie, że gdy oni piją i tańczą, to ktoś inny zarabia na nich pieniądze. A to już Hiszpania, Palma de Mallorca, willa jednego z kluczowych ludzi odpowiadających za produkcję broni dla rosyjskiej armii. Jego twarz, tego człowieka i jego nazwisko nic wam nie powiedzą, ale chodzi o to, żeby zrozumieć, jak działa dziś cała rosyjska machina wojenna i system zarabiania na tej machinie pieniędzy. Nie pieniędzy dla kraju, tylko dla samych urzędników, którym ta wojna się po prostu opłaca. To Nikołaj Kaliesow, były gubernator kraju amurskiego. Lubił pozować w łaźni, czyli w bani, w budionowce z czerwoną gwiazdą, czyli w takiej sowieckiej szpiczastej czapce, którą z pewnością znacie z niejednego sowieckiego plakatu.
Teraz wszystko wygląda zupełnie inaczej. Cała pierś obwieszona orderami. Ten człowiek kieruje koncernem Radioelektroniczne Technologie, który w sumie obejmuje aż 100 przedsiębiorstw. To jest elektronika dla lotnictwa, to są systemy walki radioelektronicznej, nawigacja, śmigłowce. No i wyobraźcie sobie, że sama tylko firma Wiertalioty Rosji, czyli śmigłowce Rosji, wyprodukowała aż 1/3 wszystkich śmigłowców na świecie. Dlaczego ten rosyjski urzędnik jest tak interesujący? Bo Fundacja Walki z Korupcją Aleksieja Nawalnego odkryła, że Koliesow zarabia pieniądze na wojnie Rosji przeciwko Ukrainie, ale co zaskakujące, pieniądze te trafiają potem do krajów NATO, na przykład właśnie do Hiszpanii. Ta willa została zarejestrowana na zakład zbrojeniowy Elikon z Kazania i rzeczywiście jest chroniona jak obiekt wojskowy. 10 kamer monitoringu, 3 piętra, parking podziemny, 1200 metrów kwadratowych. Wartość co najmniej 5 milionów euro. Co prawda ostrożny rosyjski urzędnik Koliesow w samym środku wojny poczuł, że robi się wokół niego gorąco, że coś może pójść nie tak i na wszelki wypadek przepisał willę na swoją 4-letnią córkę. No bo kiedy niektóre dzieci bawią się domkami dla lalek Barbie, no to dzieci ważnych ludzi w rosyjskiej zbrojeniówce mają już własne wille. A co? A dalej robi się jeszcze ciekawiej. Dzieci i krewni mają nie tylko rosyjskie obywatelstwo, ale też cypryjskie, hiszpańskie, serbskie. Słowem, dobrze im i w Rosji, i na Zachodzie. Tam sankcje ich nie dosięgają, a żyje im się dostatnio z pieniędzy zarobionych na wojnie na Ukrainie. Taka sobie spokojna przystań rosyjskich milionerów.
Вот так вот выглядит долина миллионеров.
Właśnie tak wygląda Dolina Milionerów.
Tak ludzie nazywają cmentarz w obwodzie biełgorodzkim.
Это за 6 ребят, которые здесь похоронены на территории Белгородской области.
Pytacie dlaczego? Bo pochowani na nim ci, którzy poszli walczyć przeciwko Ukraińcom, podpisywali kontrakty, w których obiecywano im miliony rubli.
Они ожидали помощи от волонтеров, обычных людей, кому не все равно. Они просто ее не успели достаться.
Dlatego miejscowi tak nazwali to miejsce. Dolina Milionerów.
По той причине, что многие люди продолжают верить в то, что
Ironicznie.
Wielu nadal wierzy, że specjalna operacja wojskowa wkrótce się zakończy.
СВО скоро закончится. И поэтому ребятам помогать не надо.
Tyle że to nieprawda.
Все не совсем так.
Tylko dziś odbyły się tu 3 pogrzeby.
Только за сегодня здесь произошло трое похорон наших бойцов.
Przypomnę, SWO to specjalna wojskowa operacja. W takie słowa Kreml opakował tę prawdziwą, brutalną i bezlitosną wojnę Rosji przeciwko Ukrainie. I tak oto Rosjanie leżą na cmentarzach, a pieniądze z tej niby operacji też leżą i też spokojnie, ale na kontach w zachodnich bankach albo idą właśnie na luksusowe wille. A pokazywany już prezes koncernu Rosyjskie Technologie Radioelektroniczne ma aż 6 wręcz pałaców, między innymi w Jałcie, Dubaju, Kazaniu i Moskwie. Do tego flota kilku samolotów oraz cały garaż samochodów marki Bentley.
Mamy tylko jeden priorytet – państwowe zamówienia obronne.
Вот это и есть настоящая путинская Россия.
To jest właśnie ta putinowska Rosja, ta słynna wertykalna struktura władzy. Ogromna część holdingu zbrojeniowego wypłynęła z rąk państwa i trafiła w ręce dyrektora tego holdingu. Czym to się różni od lat 90.? Wtedy wszystko załatwiali bandyci na strzelaninach, a teraz ci sami bandyci, tylko w drogich garniturach, zegarkach i z wstążkami święta Jerzego. Istota się nie zmieniła. I nie można powiedzieć, że to jakiś jeden zbłąkany cwaniak. To cały system kradzieży.
A na szczycie wiadomo kto. To są po prostu lata 90. w nowym wydaniu. To jest rzeczywistość, którą stworzył Putin.
Nie widzę tu żadnego problemu. Są jakieś problemy? Moim zdaniem nie.
A w tym samym czasie Rosjanie stoją w kolejkach po kaszę. To jest miasto Sarapuł w obwodzie udmurckim. Przyjechał tam tak zwany pociąg zwycięstwa w ramach obchodów zakończenia II wojny światowej, czyli, co nieraz tutaj na tym kanale podkreślałam, Wielkiej Wojny Ojczyźnianej według Rosjan. Tu nikt nie myśli o milionach. Tutaj dochodzi do bujek o zwykłą kaszę gryczaną. Niektórym po prostu z biedy puszczają nerwy.
Głodni mieszkańcy Sarapułu. Kolejka po kaszę gryczaną. Wszyscy głodowali przez 3 dni, specjalnie nic nie jedli, żeby zjeść tę kaszę. Koniec świata. Mord.
Albo to. To mnie po prostu zszokowało. Materiał w rosyjskiej telewizji z miasta Wielki Ustiug. Obwód Wołogocki. Tam jest siedziba dziadka Mroza na przykład. Zgadnijcie, o czym mowa. Chyba nie zgadniecie.
Od wczesnego rana pod zegarem słonecznym nad rzeką Suchoną trwa montaż połoskałok. Mieszkańcy Ustugu już wiosną zadawali władzom miasta niezwykle ważne dla nich pytanie. Kiedy będą połoskałki?
Jakie to wszystko przewrotne. Pałaskałki, uwaga, to takie specjalne konstrukcje do prania bielizny. Spuszcza się je na rzekę i pierze. XXI wiek, a tu jak w dawnych czasach, z rękami w zimnej wodzie. Myślicie, że nikt z nich nie korzysta? Owszem, korzystają. W Wielikim Ustiugu będą aż 4 połoskałki. Sezon już uznaje się za otwarty, zakończą go we wrześniu. I wszystko to naprawdę całkiem poważnie. Reporter pyta, czy mężczyźni też chodzą na pałaskałki?
No a jak? Jakie niby mamy wyjście? Wszystko pierzemy.
Ale rosyjska tak zwana elita przecież nie zaprząta sobie głowy żadnymi połaskałkami, ani nawet tym, że pralki automatyczne przecież istnieją od dawna. Tyle, że z jakiegoś powodu zwykli Rosjanie po prostu ich nie mają. Elita to ma inne priorytety. Zarabiać na wojnie i wyprowadzać te pieniądze z Rosji. To, że broń i wojna stały się w Rosji najbardziej dochodowym biznesem, być może już nawet przebijającym ropę i gaz, potwierdza śledztwo dziennikarzy opozycyjnego, niezależnego portalu Projekt.
Список 200 богатейших россиян по версии Forbes.
Przeanalizowaliśmy listę 200 najbogatszych Rosjan według Forbesa.
Мы брали из государственного реестра юридических лиц те компании, которые им принадлежат, и проанализировали больше миллиона контрактов, шли с оборонкой почти 6 тысяч контрактов.
Z państwowego rejestru wzięliśmy wszystkie firmy, które do nich należą. Okazało się, że z przemysłem obronnym powiązanych jest 6000 kontraktów.
Oto lista wszystkich oligarchów bliskich Putinowi. Oleg Deripaska, Igor, syn Rotenberga, Władimir Jewtuszenko. A przecież pamiętacie, na początku wojny mówiono, rosyjska elita, no oni przecież rozumieją, że w XXI wieku wojen się nie rozpoczyna, że trzeba robić interesy, a nie walczyć. I co z tego? Nic. Putin powiedział, że trzeba, a jego oligarchowie odpowiedzieli, tak jest. O pokoju wszyscy zapomnieli. Teraz wszyscy myślą tylko o wojnie i o tym, jak się na niej po prostu wzbogacić.
Олигархам есть что терять. Это их накопления, это все их активы, это их бизнесы, это их дела, это их свобода, их жизни.
Oligarchowie mają dużo do stracenia, to ich oszczędności, ich aktywa, ich biznes, ich wolność i ich życie. Wszyscy mają już krew na rękach, nie ma już drogi powrotu dla nikogo.
Замазались все, и обратного пути уже нет ни у кого. Ты либо вместе до конца, либо ты выходишь и теряешь все.
Albo jesteś z nimi do końca, albo wychodzisz i tracisz wszystko. I jasne jest, że czekają ich międzynarodowe trybunały, ale dopóki ci ludzie znajdują się na terytorium Rosji, tak naprawdę nic im nie grozi.
И понятно, что будут международные трибуналы, но пока все эти люди находятся на территории Российской Федерации, им, по сути дела, ничего не грозит.
Muszą tylko zachować lojalność, wspierać wojnę, wspierać kurs, który wybrała Federacja Rosyjska.
Им нужно просто дальше сохранять эту лояльность, поддерживать войну, поддерживать тот курс, который выбрала Российская Федерация.
No ale idźmy dalej. Oto kolejny świetny sposób na zarobek. Wyjechać na okupowane terytoria Ukrainy. W Rosji mówią, że jadą tam odbudowywać, no i aż chce się zapytać i powiedzieć, że gdyby sami nie zniszczyli, to przecież niczego nie trzeba by odbudowywać. Były wiceminister obrony Rosji, Timur Iwanow, odpowiada za to wojskowe budownictwo. Podlegała mu firma Ministerstwa Obrony, główny wykonawca na przykład między innymi w okupowanym ukraińskim Mariupolu.
Реально восстановить там Мариуполь. Это не предполагается даже в теории.
Prawdziwej odbudowy Mariupola nikt nie zakłada, nawet w teorii.
Предполагается купить лояльность, предполагается дать людям заработать, потому что они соучастники военных преступлений.
Chodzi o to, by kupić lojalność, chodzi o to, by dać ludziom zarobić, ponieważ są współwinni zbrodni wojennych.
На них, на этих восстановителей, в кавычках, возложено же еще что?
Na tych odbudowujących, w cudzysłowie, spoczywa zadanie ukrywania śladów przestępstw.
Сокрытие следов преступлений. Когда вы демонтируете разрушенный дом, вы скрываете, что по этому дому был нанесен ракетно-бомбовый удар или артиллерийский удар.
Gdy demontuje się zniszczony budynek, ukrywa się fakt, że został trafiony bombą czy rakietą.
Скрываете тела погибших. Вот эти люди, они будут землю рыть, чтобы этот режим сохранялся.
Ukrywa się ciała ofiar. Ci ludzie będą przekopywać ziemię po to, by reżim mógł trwać.
Никто не хочет нести ответственность.
I tu wystarczy przywołać jeden fakt. Budowlańcy pracujący na okupowanych terytoriach Ukrainy zarabiają 4 razy więcej niż gdyby tę samą pracę wykonywali na terenie Rosji, samej Rosji, tej, którą my uważamy za Rosję.
Это так впечатляет.
Jak powinien wyglądać żołnierz? Potrafimy sobie wyobrazić. Ale jak wygląda naprawdę? Tego wyobrazić się nie da. Oto co odkryli dziennikarze Fundacji Walki z Korupcją Aleksieja Nawalnego.
Как, по-вашему, должна выглядеть жизнь чиновника?
No jak waszym zdaniem powinno wyglądać życie urzędnika, wojskowego, człowieka, który jako swój zawód wybrał obronę ojczyzny?
Даже не просто чиновника, а военного. Человека, который выбрал своей профессией защиту Родины. Представили?
Wyobraziliście to sobie? To zapomnijcie.
А теперь забудьте.
Jachty, helikoptery, Saint-Tropez, Rolls-Royce'y, diamenty, imprezy warte dziesiątki milionów rubli.
Яхты, вертолеты, Сан-Тропе, Роллс-Ройсы, бриллианты, вечеринки стоимостью десятки миллионов рублей. Мы никогда не узнавали о жизни чиновников столько подробностей.
Spójrzcie na jego dom niedaleko Moskwy. Jeszcze trochę i dorównałby Wersalowi.
Не видели ее так близко. Давайте разбираться. На цоколе два склада продуктов, склад одежды и 4 склада мебели.
W piwnicy znajdują się dwa magazyny z żywnością, magazyn z odzieżą i cztery magazyny z meblami, pomieszczenia na antyki, rzecz jasna.
Антиквариатохранилище, очевидно. На первом этаже 90-метровая каминная, 100-метровая бильярдная, столовая с сервировочной и самое загадочное помещение – хулиганская гостиная.
Na parterze sala bilardowa, pokój z kominkiem, jadalnia, pomieszczenie dla służby i najbardziej tajemnicze miejsce – chuligański salon.
W naszych wcześniejszych materiałach opowiadaliśmy już o Timurze Iwanowie. Jeśli kogoś to interesuje, no to koniecznie obejrzyjcie. Nazywał się ten odcinek, który polecam, Bogacze w mundurach i to był po prostu odcinek o korupcji w rosyjskiej armii. Przy okazji opowiadaliśmy tam też o szefie Timura Iwanowa, czyli o byłym ministrze obrony, przyjacielu niegdyś Władimira Putina, Siergieju Szojgu. Ale żeby zarabiać na wojnie, wcale nie trzeba pracować fizycznie, wystarczy mieć gadane. Bo na przykład rosyjscy propagandyści, którzy otrzymują milionowe honoraria, Sołowiow, Skabiejewa, Simonian, ci ludzie to już prawdziwe legendy propagandy, pokazują, jak można kłamać bez cienia wstydu i przy tym inkasować po prostu bajońskie sumy. Wojna na Ukrainie to dla nich po prostu niekończące się źródło bogactwa płynącego wprost na ich bankowe konta.
Вы себе запишите, что все сотрудники РТ и лично главный редактор подчиняются только приказам из Кремля, а все остальные приказы сразу идут на туалетную бумагу.
Zanotujcie sobie, wszyscy pracownicy RT, łącznie z redaktorem naczelnym, wykonują wyłącznie rozkazy z Kremla. Wszystkie inne nadają się na papier toaletowy.
A do tego dochodzi jeszcze cała kasta ludzi, dla których wojna jest jak mać radnaja, jak mówią Rosjanie, czyli po prostu jak rodzona matka. To takie rosyjskie przysłowie.
Nie заставить Россию покорно идти по указанным кем-то местам.
Każda piosenka o potędze Rosji, każda zwrotka o tym, jak ktoś jej próbuje zagrozić, każdy refren czysta propaganda. I na to wszystko Kreml również przeznacza miliardy. Organizują wielkie koncerty na Placu Czerwonym, oczywiście z jednym najważniejszym widzem.
Для российских музыкальных халтурщиков сейчас, конечно, очень хорошее время. Самые талантливые артисты из России или уехали, эмигрировали, или, оставаясь в России, находятся в черных списках.
Dla rosyjskich chałturników to teraz oczywiście dobry czas. Najbardziej utalentowani artyści wyjechali. Ci, którzy zostali w Rosji, trafili na czarne listy. Na polu zostali szabrownicy. I teraz ci szabrownicy z burczącymi z głodu brzuchami zlatują się na tę muzyczną łąkę, zarabiając 3, 5, nawet 10 razy więcej.
Поле боя остается мародером. И вот их в 3, 5, 10 раз больше. Нет, конечно, и плата за страх, утрату репутации.
Ale płacą za to strachem i utratą reputacji.
Потому что эти артисты, они прекрасно понимают, что, в общем-то, смогут выживать они теперь только при нынешней власти.
Doskonale wiedzą, że przetrwać mogą tylko przy tej władzy.
No i trzeba przyznać, że te pieniądze w próżnię nie trafiają. W głowach, w każdym razie większości Rosjan, nie ma ani cienia wątpliwości co do słuszności polityki władz, ani kropli współczucia dla Ukraińców, ani grama sumienia. Jedno wielkie zniekształcenie rzeczywistości, rodem z Orwella.
А какие нам Киев создавал проблемы?
Jakie problemy stwarzał nam Kijów?
Так если бы мы бомбанули по Киеву, в Киеве погибло бы очень много людей.
Gdybyśmy zbombardowali Kijów, zginęłoby mnóstwo ludzi.
No, takie jest życie.
Ale jak pani to mówi z uśmiechem na twarzy, to mówi pani, że trzeba było uderzyć w Kijów?
Bo ta wojna mnie już zmęczyła.
Aha, czyli dlatego, że panią wojna męczy, trzeba zniszczyć całą Ukrainę.
I начать z Kijowa.
Tak.
To może Moskwę?
Moskwy nie wolno ruszać.
Czego? Tak wojna już dostała.
Bo Moskwa to Rosja.
Ty ruska.
Da, ja ruska.
A nie
To może łatwiej byłoby zabić jednego człowieka, Putina.
Nie.
Почему?
Bo Putin jest mądry i zapobiegł atakowi na nas.
A kto niby chciał nas zaatakować?
NASA.
NASA?
No i właśnie, NASA czy NATO? W sumie bez różnicy. Przecież oni nie wiedzą, o czym mówią. A ten potok słów bez sensu to dokładnie to, na czym Kremlowi zależy. Ta dziewczyna, tak jak i miliony innych Rosjan, to produkt właśnie tych miliardów wydanych na wojnę i na propagandę. Zgadzacie się? Czy zupełnie nie? Tradycyjnie naprawdę czekamy na Wasze komentarze. Bardzo, ale to bardzo nas one cieszą. Tak samo jak i Wasze lajki, no i subskrypcje. Zbliżamy się do 200 tysięcy, no i 200 tysięcy to chyba będzie kolejny moment na Q&A. Tym razem chyba tylko do mnie. Spróbujemy to zrobić na żywo. Już teraz Was zapraszam i tym samym zachęcam do tego, żeby do tych 200 tysięcy jak najszybciej po prostu dobić. Polecam też mojego Instagrama, no i polecam też wspieranie nas na Suppi by Patronite. Każda kwota to dla nas ważne wsparcie, no bo jak widzicie, rozwijamy ten kanał dla Was. Dwa odcinki w tygodniu już teraz i odcinek, w którym ja opowiadam, i odcinek z gościem. Co kto woli, mam nadzieję, że podobają Wam się wszystkie. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia.